No dobra, doskonale. Wydaje się, że znalazłem moją miejscówkę. Pół godziny jazdy super zatłoczoną Dala Dala. Jeszcze nigdy nie jechałem tak zawalonym. Znaczy ja miałem i tak siedzące miejsce i bagaże mnie doskonale <laughs> chronią przed tym tłumem. Ale no, zrobiło to na mnie wrażenie, ile osób może się zmieścić. Plecaczki zostawiłem, spytałem w pierwszym lepszym sklepiku i kazano mi iść w lewo od drogi. Zatem tam zmierzam. I może wreszcie zrobię zdjęcie, jak wygląda taki domek w środku. Bo publiczność pyta, jak wyglądają te miejscówki w środku. To się może dowiemy zaraz, jak będzie fajna. Jak nie będzie fajna, to nie będę wam pokazywał. Mambo.
Yaje wataka upige picha wapita njia uje.
Tak, to sympatyczna sąsiadka, ale ja nie o tym. Ja chciałem przedstawić Państwu teraz tip pana Pandy. Obowiązkowo, jeżeli zapuszczacie się w jakieś takie norki jak ja tutaj, w sensie miejscowości, obowiązkowo potężny powerbank, bo częstą przypadłością jest brak prądu. Mi na przykład w tej chwili, a jest 12, już kończy się bateria, bo nagrywałem i sprawdzałem mapę i coś tam, sroś tam. No i już mam 10%, tak? Także <laughs> naładuję sobie w domu, bo nie ma prądu. No i bez potężnego powerbanka, który na szczęście mam na wyposażeniu, uratuję jakoś sytuację. Ale warto go mieć, naprawdę. Tak, ewidentnie zaczyna się przypływ. No i te falki takie są, trochę urozmaicają ten straszliwy spokój z poranka.
Klapki, torbę zostawiłem. Niech sobie leżą. Nie sądzę, żeby ktoś tutaj się połaszczył. Portfel mam, telefon mam, wstydu nie mam, mogę iść. No woda jest pięknego koloru, to jest naprawdę nie ściema. Ja tutaj przy montażu i przy postprodukcji nie podkręcam. Jak słyszeliście, kto cię mija z lokalesów, to raczej cię pozdrawia, zaczepia. Nie są za to namolni. W tej części przynajmniej, bo na północy bardziej mi się to zdarzało, że proponowali różnej maści narkotyki. Od papierosów zresztą po kokainę. Natomiast tutaj jest pełen spokój. Można sobie pląsać niezaczepianym. To jest bardzo miłe, no bo wietrzy się głowę przy okazji tego wiatru. Ja bardzo nie lubię nachalstwa i wciskania mi czegokolwiek, czego absolutnie nie potrzebuję.
Panda pap, panda pap, panda pap, panda pap.
Thank you.